Dzień dobry, witam Państwa. Wczorajsza sesja na rynku walutowym przyniosła dwie istotne informacje. Po pierwsze, mimo sprzeciwu Niemiec, Komisja Europejska zamierza przygotować trzy wersje dotyczące emisji euroobligacji. Zdaniem zwolenników tego pomysłu jest to jedyny obecnie sposób na szybkie rozwiązanie problemu zadłużeniowego Europy. Z drugiej strony na rynek napłynęły informacje o trudnościach związanych z osiągnięciem ostatecznego porozumienia w sprawie redukcji deficytu budżetowego w Stanach Zjednoczonych, przez co generalnie amerykańska waluta traci dzisiaj od rana. Kurs euro U S D znajduje się na poziomie jeden trzydzieści pięć czterdzieści, natomiast dzięki temu zyskuje na wartości polska waluta, a pary złotowe notują spadki. Kurs U S D P L N wynosi dziś rano trzy dwadzieścia osiem dziesięć, a para euro P L N znajduje się na poziomie cztery czterdzieści cztery trzydzieści. Na dzisiejszą sesję zaplanowano jedynie jedną istotną publikację makroekonomiczną. Pojawi się ona o godzinie czternastej trzydzieści i będzie dotyczyła dynamiki P K B za trzeci kwartał i będzie to wstępny odczyt. Zdaniem analityków wyniesie on dwa i cztery dziesiąte procent w skali rok do roku, podczas gdy poprzednio było to dwa i pół procenta. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę udanego dnia. Do widzenia.